Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z waszą ulubioną serią, czyli z gangiem Biedroniaków. Tak wiem, cała akcja dobiegła końca, ale czas odpowiedzieć sobie na jedno pytanie. Czy uda mi się jeszcze wymienić mój cały wypełniony album na kolejną maskotkę? I to nawet nie jeden album, tylko dwa! Mam tutaj jeszcze mnóstwo naklejek. Jednak z tego, co widziałam kilka dni temu, to tak prezentują się sklepy Biedronka. Stoją te kartony, ale nie ma maskotek. Zaraz wszystko wam wytłumaczę. No bo ja tak łatwo nie odpuszczę. Zbierałam naklejki i chcę dostać kolejną maskotkę. Wzięłam do ręki sobie czyściutki albumik. No i po raz ostatni zróbmy to. Wklejmy te naklejki do albumu. Mam nadzieję, że wszystko bardzo dobrze wyliczyłam i że będę miała tutaj ich dokładnie połowę, tak aby na sam koniec odebrać darmową maskotkę, no i jeszcze jedną kupić sobie za dwadzieścia pięć złotych. Wklejam sobie tutaj naklejka po naklejce i mam już tutaj pierwszy rządek naklejek. Wkleiłam teraz dwudziestą naklejkę i mogłabym odebrać książkę gangu Biedroniaków za darmo, ale ja mam tutaj jeszcze naklejki. Kolejny rządek wypełniony, mam tutaj trzydzieści cztery naklejki i lecimy sobie z kolejnymi. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, a wy w tym czasie mi napiszcie, jak wam podobały się tegoroczne maskotki z Biedronki, no i ile udało wam się finalnie ich uzbierać. Wkleiłam ostatnią naklejkę, naklejkę numer czterdzieści. Super, możesz odebrać Biedroniaka za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko gdzie są te Biedroniaki? Ej, to jest nie fair. Można było zbierać naklejki, mam ich tutaj mnóstwo. Patrzcie na to, wypełnione dwa albumy, ale nigdzie nie ma maskotek. A do tego wszystkiego zostało mi jeszcze tyle naklejek. Wiecie co? Ja po prostu je dokleję tutaj do tego mojego albumu i sprawdzimy finalnie, ile ich mam na koniec. Ostatnia naklejka ląduje w albumie i jest to naklejka sushi, naklejka numer pięćdziesiąt pięć. No i normalnie powinnam pójść do Biedronki, zabrać ze sobą te dwa albumy, no i dzięki temu kupić maskotkę za połowę ceny, a za ten album odebrać ją za darmo. Tylko to nie jest takie łatwe. Sprawdźmy sobie aplikację Biedronki. Wchodzę tutaj i mamy dokładnie napisane, że akcja zbierania naklejek dobiegła końca. Więcej naklejek nie będzie, ale możemy teraz wymienić naklejki na nagrody do dwudziestego dziewiątego jedenastego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli praktycznie do końca tego miesiąca. Maskotek już nie ma, dosłownie jest zero w tych takich koszykach. Po drugie, raz były informacje, że te maskotki dojadą, później, że jednak ich nie będzie, a finalnie posłuchajcie, jaki filmik udało mi się znaleźć.
Siema, słuchajcie, akcja naszych biedroniaków dobiegła niestety końca, cieszyła się bardzo dużym powodzeniem i nie wszyscy zdążyli taką maskotkę odebrać, ale dostaliśmy wczoraj od firmy wiadomość, ja wam ją przekażę, co możecie teraz zrobić. Z takim wyklejonym albumem możecie udać się do dowolnej Biedronki, tam odbierzecie voucher, który uprawnia was do odbioru takiej maskotki, więc jakby nic straconego, ale teraz tak, maskotkę będziecie mogli odebrać tylko w Biedronce, w której taki voucher został wydrukowany, to jedna rzecz.
Druga, niestety nie będzie możliwości wyboru maskotki, bo to w zależności od sklepu różne maskotki przyjadą. Jeżeli podacie kartę Biedronki przy tym, no to przyjdzie do Was S M S, że taka maskotka jest do odbioru. No i trzecia rzecz, odbiór takiej maskotki to planowany termin marzec dwa tysiące dwudziesty szósty.
Słyszeliście? Co to ma znaczyć? Ja mam to wymienić na jakiś voucher? Okej, rozumiem. Biedroniaki się skończyły, ale gwarancja jest taka, że ja dostanę tę maskotkę, tylko że w przyszłym roku... Nie, no w ogóle co to ma znaczyć? Dobra, wiecie co? Najprościej będzie, jak ja po prostu zabiorę te albumy i pójdziemy wspólnie razem do Biedronki. Sprawdźmy to. Ja się dowiem. Teoretycznie już od kilku dni e, trwa e, jakby ta akcja, że wymienić to możemy na voucher, więc sprawdzimy, czy w mojej Biedronce to działa. Sprawdzimy, co z tymi albumami, a może jednak będą tam jakieś maskotki. Chodźcie razem ze mną to sprawdzić. A poczekajcie, poczekajcie, właśnie odebrałam wiadomość od Iski z kanału Alebazi. Wysłała mi coś takiego. Oficjalna informacja handlowa, która jest skierowana do sklepów Biedronka, no i tutaj wyraźnie jest napisane, że to wszystko, co przed chwilą słyszeliście w filmiku, to jest prawda. Faktycznie będę musiała wymienić moje albumy z naklejkami na vouchery. No i później pamiętać, że będę musiała odebrać maskotki w marcu przyszłego roku. Ja jednak i tak będę musiała to sprawdzić, więc biorę kamerę ze sobą, wychodźcie razem ze mną i wbijamy do Biedronki. No dobra, idziemy. Pogoda nie jest zbyt fajna. Mam ze sobą tutaj dwa albumy. Troszeczkę pada deszczyk i w ogóle jest dzisiaj jakoś tak mega zimno. Zobaczcie, jak wieje. Ja tutaj musiałam się cała zasłonić. Chyba będzie lepiej, jak te moje albumy sobie, tak jak zawsze, tutaj złożę i od razu schowam do torebki, wiecie, dla bezpieczeństwa. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak pójść do Biedronki i się dowiedzieć teraz o tej całej akcji. No dobra, jestem już pod sklepem. Najpierw sobie tutaj zerknijmy. Tutaj zawsze było pokazane, za co dostaniemy dodatkowe naklejki. Nie ma już nic o Biedroniakach. Wszędzie tylko święta, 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 zabawki, ozdoby i nic poza tym. Dobra, wbijamy do Biedronki. Na początek jednak sprawdzimy sobie, czy może są jakieś maskotki. Może jakimś cudem się jeszcze pojawią. Dobra, sprawdzamy. No bo wiecie, mi mówiono, że będzie dostawa, ale jednak mnie oszukano. No może nieświadomie, ale takie dostali informacje na sklepie, ja w to uwierzyłam, byłam przekonana, że będą maskotki, ale ich nie ma. No dobra, zatem biorę te moje dwa albumiki. Dostałam właśnie informację od jednej z pań, która tutaj pracuje, że mam po prostu podejść na kasę i pani mi to zeskanuje, dołączy do mojej karty i dostanę faktycznie ten voucher na maskotkę. Tylko słuchajcie, ja tutaj mam dwie takie wypełnione y, kartki i niestety ta wypełniona do połowy jest lipa. Jest lipa, ona nie chce się wbić. Tutaj można odebrać tylko i wyłącznie y, maskotkę za cały wypełniony album. No jestem, słuchajcie, Rozczarowana. Patrzcie, tak to wygląda. Voucher na maskotkę. Boję się, że ten paragon w ogóle zgubię do marca, więc będę musiała go nieźle schować. Dodatkowo chyba to jest wbite na moją kartę. Tam dostanę jeszcze es em es a. No miejmy nadzieję. Udało się do połowy, do połowy. Liczyłam na to, że będę miała jednak dwa vouchery. A teraz zerknijmy sobie jeszcze na ozdoby świąteczne. Chcę zobaczyć, co w tym roku jest w Biedronce. Jest tutaj naprawdę dosyć sporo towaru. Znowu krasnale. Krasnale jak co roku, tylko <laughs> mam wrażenie, że z roku na rok te krasnale są coraz większe, większe i większe. Ten na przykład jest mega, ale to mega ciężki, ale jest gigantycznych rozmiarów. Wygląda po prostu przebosko, przepięknie. Oczywiście mamy też bombki. Tylko czy ja w tym roku coś potrzebuję? Wiecie co, yy, chyba bombki bym potrzebowała. Wydaje mi się, że Mikołaj mi w zeszłym roku, mój młodszy synek, troszeczkę je yy, potłukł, bo bawił się tą choinką. Jakieś takie ozdoby, mega podoba mi się ten reniferek chyba, ale dobra, wiecie co, bądźcie razem ze mną, zaraz wrócę do domu i zobaczę sobie, jakie ja mam ozdoby świąteczne w tym roku. Na pewno nie mam takiego dziadka do orzechów, ale on jest dla mnie trochę creepy. Nie do końca on mi się podoba, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak źle wygląda. Takie łańcuchy już mam, jakieś takie małe ozdoby, takie hmm, bibeloty chyba nie są mi potrzebne. Znowu tutaj krasnale, tam nawet są jeszcze jakieś takie bałwany. Ostatecznie wyszłam z Biedronki, wzięłam sobie moje ulubione precle w karmelu i jestem, słuchajcie, tak do połowy uszczęśliwiona. Może jeszcze jakimś cudem zdobędę naklejki i może jeszcze jakimś cudem uda mi się wypełnić do końca ten album. W międzyczasie, jak wróciłam zaraz ze sklepu, to w portfelu jeszcze znalazłam pięć naklejek i aktualnie mam ich sześćdziesiąt. Brakuje mi dwudziestu, aby do końca miesiąca móc yy, wypełnić ten album. Nie wiem, rodzina, znajomi, przyjaciele, jeżeli coś mają, to fajnie by było, jakby się podzielili i, i pomogli mi wypełnić do końca ten album. Nie wiem jakim cudem, ale może się uda. No tak jak widzieliście, niestety ten album nie został zakwalifikowany do tej akcji, ale za to, za tamten dostałam. Patrzcie na to. Voucher na maskotkę Gang Biedroniaków. Czegoś takiego jeszcze nie było. Dziękujemy za udział w akcji Gang Biedroniaków, tak jest napisane. Otrzymujesz voucher uprawniający do odebrania maskotki Gangu Biedroniaków. Planowany okres wydania marzec przyszłego roku, to jest prawda. I uwaga jeszcze, termin może ulec zmianie o możliwości odbioru. Poinformujemy Cię w sposób es em es a. Odbiór maskotki będzie możliwy tylko w tym sklepie, gdzie dostałam ten voucher. Z tym nie ma problemu, to jest Biedronka zaraz pod moim blokiem. Nie ma możliwości zastrzeżenia sobie konkretnego rodzaju maskotki. No to będzie lipa, jeżeli będę mogła odebrać maskotkę, którą już mamy w swojej kolekcji, ale przynajmniej może będzie na jakiś fajny prezent dla kogoś. No i jeśli chodzi właśnie o te maskotki, to ich dostępność będzie różna w zależności od różnego sklepu, Ale wtedy już nie będzie możliwości pojechania do innej Biedronki, odebrania po prostu w zamian innej maskotki. No i jest zastrzeżone, że mam zachować ten voucher i dać go sprzedawcy w dniu, kiedy będę chciała odebrać maskotkę. Wiecie, jak to bywa z takimi voucherami? One mogą się łatwo zgubić, więc na wszelki wypadek schowam to do mojej szufladki, tutaj zaraz w szafce obok. Niech tam sobie leży aż do marca. A teraz y, czas jeszcze na szybki teścik. Jedliście to? Ja to uwielbiam, kocham, kocham karmel i wszystko, co jest karmelowe. A tutaj mamy precle w karmelu, które ach, bardzo ciężko się otwiera. Wyglądają obłędnie, pachną mega karmelowo. A teraz bierzemy i smakujemy. Mm, mhm. Słone precelki plus karmel, jak dla mnie dziesięć na dziesięć. Przekąska po prostu idealna. No dobra, ale teraz już odbiegając od biedroniaków, które się skończyły, odbiegając od mojego y, testu tych przepysznych precli, obiecałam Wam jeszcze jedną rzecz. Biorę teraz kamerę do ręki. Miałam sprawdzić moje ozdoby świąteczne. Słuchajcie, tuż, tuż, już za ponad tydzień, słuchajcie, akurat są Mikołajki, yy, będzie zaraz początek grudnia, więc te ozdoby świąteczne powoli mogą się pojawiać. Już moje ozdoby świąteczne ostatnio sobie przełożyłam, tak aby były, o właśnie tutaj, patrzcie na to. Jaki to jest gigantyczny karton. Tutaj obok mam jakieś światełka i inne ozdoby, natomiast tutaj już widzę mnóstwo, mnóstwo ozdób świątecznych. No i mam to tutaj, słuchajcie, praktycznie całe święta są tutaj schowane. Takie większe rzeczy mam jeszcze schowane gdzieś indziej luzem. Dobra, otwieramy to i robimy sobie szybki przegląd. Światełka, dobra, no światełka są jakieś. E, tutaj mam taki pojemnik mikołajkowy. To jest pojemnik, w którym ta mikołajkowa głowa się otwiera. O, w ten oto sposób. I tutaj zawsze chowamy sobie ciasteczka. Zazwyczaj jakieś takie pierniki robię w takim okrągłym kształcie, aby one się pięknie tutaj mi schowały. Zobaczcie na to. Mam taki wieniec, który był kupiony zwykłym takim wieńcem z samymi gałązkami.
Jest nieco mniejszy. Mam tutaj jakieś takie ozdoby, których nie używam od lat. Na przykład taka choinka. Patrzcie na to. No można ją gdzieś postawić. Yy, uwierzycie, że ja sama to uszyłam. Sama to robiłam! Kiedyś, słuchajcie, tych ozdób było zdecydowanie mniej i sama musiałam kombinować i sama to sobie uszyłam. A jeśli chodzi o klimat, który najbardziej mi odpowiada zimą i świętami yy, i w święta, to jest, słuchajcie, klimat takiego prawdziwego drewna. Takie jelonki, drzewa, gałązki, wszystko, słuchajcie, jakby było żywe i prawdziwe. Tutaj to powinno świecić, ale baterie się wyczerpały. Ta choinka powinna pięknie świecić. To też idealnie pasuje wśród tej girlandy. W tym roku planuję więcej takich pieńków drewnianych mieć w domu, takich plastrów. Może na takim pieńku postawię sobie choinkę, może jeszcze zrobię jakieś ozdoby. To, słuchajcie, jest prawdziwy pieniek. Prawdziwy kawałek drewna, no i ta ozdoba wygląda przepięknie. Wszystko póki co wylądowało jeszcze w tym pudle. Wiecie co, czy ja planuję w tym roku kupować jakieś ozdoby świąteczne? Nie wiem. Chyba że coś będzie na jakiejś fajnej promocji, to się skuszę, ale tak to raczej chyba nie potrzebuję żadnych rzeczy. Ej, chyba coś źle włożyłam, bo nie chce mi się to zamknąć. Dzięki wielkie, kochani, że byliście razem ze mną. To niestety nie jest odcinek, w którym odebrałam darmowego biedroniaka, ale w zamian za to od razu wam mówię, że z darmowym biedroniakiem spotkamy się w marcu. A może i nawet wcześniej, bo tutaj ta data, to wiecie, tak jest podana mniej więcej. Może jakimś cudem, nie wiem jak, uda mi się zdobyć jeszcze przez te kilka dni ostatnich dwadzieścia naklejek. Uruchomię swoje znajomości, popiszę do znajomych, do rodziny, a może ktoś będzie mieć jakieś zalegające naklejki. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, koniecznie zostawić kciuka do góry, no i czekać na iście świąteczne odcinki. Jak widzieliście, dekoracja domu przede mną, wybieranie choinki. Na pewno wybierzemy się do miasta na jakiś fajny świąteczny spacer. Moje miasto jest pięknie przystrojone. Czeka już na takie świąteczne miasteczko, które niedługo zostanie odpalone. Ja i moje biedroniaki się z wami żegnamy. Biedroniaki oczywiście są mojego synka, który non-stop się nimi bawi. Słuchajcie, ta ciężarówka jest dla niego hitem. No i oczywiście ten koszyk. Non-stop się bawimy w jakieś biedronkowe zakupy. Dzięki wielkie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Dajcie znać, czy wam udało się odebrać ten voucher. Do usłyszenia, pa pa!